Dzień dobry, witam Was dzisiaj. Tak sobie pomyślałam, że jutro jest Dzień Babci. No i ja dzisiaj byłam w przedszkolu, zrobiliśmy takie, zaraz Wam to pokażę, takie oto ładne serduszka. Robiliśmy to z taką moją panią, panią Kasią. Pozdrawiam tutaj za kamerą. No i te serduszka składają się z takich bardzo prostych rzeczy. Bardzo. Te kokardki to trzeba tak zrobić bardziej podwójne sznurki, żeby to było tak, o, jakby tak, no, tak ładniej. No. Tutaj te kwiatuszki to pani wycinała takie kwiatki takim, no, takim, gdzie kwiatki wycina. I przyklejała to jeden na drugim, a potem się robiło, brało się perełki, te tutaj w kwiatkach, klejem normalnie takim jakby w sztyfcie i listki z takiej jakby krepiny. Brało się krepinę i tutaj się tak przykleja i do tego. I tutaj dwa serduszka. A to robiliśmy nawet wczoraj. To jest krawat dla dziadka. Tutaj ma taki sznureczek, tutaj się kropki przyklejało, że można o tak i z tyłu sobie zawiązać. I sznureczek jest taki, że można ruszać, o tak. O, że tutaj dłuższy albo tutaj. I taki krawat. Tutaj się przyklejało kropki i dwa krawaty. A z kolei, że jutro jest Dzień Babci i Dziadka, więc dzisiaj właśnie dla Was to nagrałam. Bo bym musiała te serca piękne dać babci i już bym nie mogła nagrać ich. Takie ładne. Tutaj trzeba, tak jeszcze w krawacie, to trzeba o tutaj tak zakleić o tu, ale żeby nie dosięgało do wstążki, żeby wstążka mogła się tak ruszać. No i kropki się wycina, takim jakby, no nie wiem jak to się mówi, ale kropki.
I właśnie powstaje takie ładne rzeczy. Oj, o, takie piękne rzeczy. O, to tu, i to tu. No i można powiedzieć życzenia dla babci, że na przykład, żeby żyła długo, albo żeby była zdrowa, i szczęścia, radości, takie różne życzenia. Takie właśnie fajne rzeczy pani wymyśliła. Więc papa, widzimy się w kolejnym odcinku.